Ten film może nosić znamiona deprawacji. Jeżeli masz mniej niż osiemnaście lat lub boisz się o swoje dziecko, wyjdź stąd natychmiast. W dzisiejszym odcinku, kochane dzieci, wujek Marcin nauczy was, jak być prawdziwym złoczyńcą! Zasada najważniejsza. Nigdy, nigdy nie przepraszaj. Jeżeli gracie w zbijaka i trafiłeś z całej siły w twarz Maciusia z pierwszej B, nie przepraszaj. Kiedyś i tak te jedynki musiałyby mu wypaść. Bartuś z drugiej B za każdym razem na przerwie chce od ciebie gryza? Idź do apteki, poproś miłą panią aptekarkę, żeby sprzedała ci ksennę, bo mamusie boli brzuch. Później rozgnieć na drobny mak kawałeczki, wsyp do kanapki i poczęstuj Bartusia tą kanapką na drugi dzień. Na pewno już nigdy więcej nie poprosi cię o gryza. Pani wychowawczyni powiedziała, że zadzwoni do mamy. Ojej, to może czas jej przypomnieć, że też potrafisz obsługiwać telefon i że masz tam taką fajną aplikację. I w tej aplikacji widziałeś fajne zdjęcia pani wychowawczyni. Jak się nazywała ta aplikacja? Tinder? Żarty na bok, bo bycie złoczyńcą nie jest dla dzieci, przynajmniej nie dla tych, które mają mniej niż dwanaście lat. I wiecie, co mnie wkurza najbardziej? Że wszystkie dzieci myślą o tym, jak być tymi dobrymi, a co z wszystkimi, którzy by chcieli stanąć po złej stronie mocy? Co z wszystkimi, którzy chcieliby poczuć, jak to jest być złoczyńcą? Marvel Villainous. Coś dla nas. Dla wszystkich, którzy chcieliby się wcielić w rolę złego. A teraz pokaż, kotku, co masz w środku i jak tego użyć, żeby było szybko, sprawnie i bezproblemowo. Chyba to, co przykuwa najbardziej uwagę, to te wielkie żetony bohaterów. Jest ich aż pięć, a to znaczy, że macie do wyboru pięć różnych ról, w które możecie się wcielić. W sercu gry znajduje się wielki skarbiec z żetonami, przewodnik złoczyńcy, żebyście wiedzieli, jakie macie zadania jako dany złoczyńca. I do tego każdy ze złoczyńców ma swoje własne królestwo, które po rozłożeniu prezentuje się w ten oto sposób. A każdy ze złoczyńców ma swoją własną talię kart z własnym pięknym rewersem. Jeżeli w tej rozgrywce chcę wcielić się w Ultrona, rozkładam przed sobą jego królestwo, biorę jego pionek, kładę w swoim zasięgu dwie ściągi, przewodnik Ultrona oraz kartę referencji, która będzie wam tłumaczyć znaczenia wszystkich symboli. Brakuje mi już tylko dwóch talii kart. Jedną z tych talii jest talia złoczyńcy, a drugą, tą jaśniejszą, jest talia tak zwanego przeznaczenia. I to jest talia ogólna, z której mogą brać wszyscy inni gracze, muszą wymieszać tam karty swojego bohatera. No i to przeznaczenie może rzeczywiście mocno zmienić losy rozgrywki. Na środku skarbiec z żetonami i jesteśmy gotowi do gry. Jedna mała rzecz.
warto przeczytać najpierw instrukcję naszego bohatera, co trzeba osiągnąć, żeby wygrać grę, ponieważ każdy z bohaterów ma w tej grze inny cel. Cel, jaki stoi przed Ultronem, wydaje się z pozoru prosty. Wystarczy odkryć kartę o nazwie Era Ultrona. Ale odkrycie tej karty nie będzie takie proste. Ultron posiada cztery specjalne karty, które robią specjalne rzeczy. I tą ostatnią kartą do odkrycia jest właśnie Era Ultrona, która spowoduje, że wygramy grę. Przykładowo, gdybyście na przykład chcieli grać Helą, to jej celem jest zinfil-, zinflir... Mhm, tak, sflirtować. No, zinflir... In, zinfiltrować skarbiec Odyna. Będąc Thanosem musicie zebrać sześć kamieni nieskończoności. Killmonger znowu sieje zniszczenie, więc żeby wygrać, musicie podłożyć ładunki wybuchowe u swoich przeciwników. Celem Tankmastera z kolei jest zebranie jak największej ilości sojuszników. Każdy gracz dobiera cztery karty ze swojej talii złoczyńcy, żeby było czym grać na starcie. No i możemy zaczynać rozgrywkę. Zaczynamy od wybrania jednej z czterech lokacji. Ja załóżmy wybieram tę. I ta lokacja pokazuje mi, jakie mam opcje w tej turze. W każdej lokacji są aż cztery opcje i każdą z nich możecie wykonać, ale też nie musicie. Kolejność również jest dowolna, więc ja zaczynam od trzech żetonów mocy. Następnie mogę wyłożyć kartę, mogę również aktywować kartę, bo to oznacza ten symbol, jak również mogę dobrać kartę stali przeznaczenia. Więc załóżmy, że wybieram teraz kartę stali przeznaczenia. Jest to bohater. Kartą bohatera robicie źle swojemu przeciwnikowi. Zakrywacie mu dwie akcje w danej lokacji i teraz Hela, gdyby się pojawiła tutaj, może tylko skorzystać z dwóch opcji swojego ruchu. Niestety te dwie zostają zablokowane, no chyba że w jakiś sposób później zwalczy tego bohatera, usunie go z gry i z powrotem odblokują się jej te aktywności. Mam teraz trzy żetony. Mogę zagrać sojusznika, mogę zagrać jakiś efekt lub też przedmiot, choć nie zawsze, bo można je dostawić tylko w określonym momencie. Ale skoro ja chcę Ultronem wygrać, to może nie będę bawił się w zwalczanie przeciwników, zrealizuję swoje cele z transformacji. A żeby to zrobić, muszę usunąć dwóch strażników z królestwa, a żeby ich usunąć, to najpierw trzeba ich wyłożyć. Więc skoro mam możliwość wyłożenia jednej karty, widzę, że mam klon strażnika. Ok, w takim razie kładę klon strażnika na dowolną ze swoich lokacji. Może być tutaj. Odkładam jeden żeton mocy, zostały mi jeszcze dwa. Mój sojusznik ma dwa siły, więc jakby ktoś chciał go zwalczyć, musi mieć przynajmniej tyle, żeby go usunąć. No i skoro skończyłem swoją turę, dobieram jedną kartę i czekam, aż przeciwnicy skończą swoje ruchy. W następnej turze mogę wybrać sobie inną lokację. Załóżmy, że wybiorę tę lokację, bo chciałbym na przykład wymienić swoje karty i mogę wymienić wszystkie cztery. I zobaczymy, czy znajdę tutaj jakiegoś kolejnego strażnika, czy jakieś efekty. Niestety są to same efekty i przedmioty, ale mogę próbować dalej. Nie wiadomo, co zrobi też przeciwnik. I gra się toczy, gra się toczy, dzieją się różne ciekawe, fajne rzeczy. W talii kart przeznaczenia potrafi się trafić jakaś dziwna karta zdarzenia, do którego mogą się udać albo mogą położyć swoje karty inni gracze. Natomiast gra zaleca, żeby na początku, w pierwszych rozgrywkach z tych kart nie korzystać, żeby za bardzo sobie sprawy nie komplikować bo i tak już macie wystarczająco dużo interakcji i dużo do czytania na tych wszystkich kartach. Zasady nigdy nie są przyjemne, często bywają straszne, często odstręczają od gry, dlatego mam nadzieję, że udało mi się wam to przekazać tak, żebyście mniej więcej poczuli klimat tej gry, bo to jest najważniejsze. Zasady wszystkie później w czasie będziecie mogli sobie zgłębiać, jak już wam się gra sama w sobie spodoba, bo ta gra, co jest jej dużym plusem, ale też dla niektórych może być minusem, ma wysoki dosyć próg wejścia, bo rzeczywiście, jeżeli będziecie chcieli poznać znaczenia wszystkich kart, zanim rozegracie rozgrywkę, no to odpuścicie ją, ale jeżeli już zaczniecie grać, a dopiero potem w trakcie, w praniu będziecie sobie pewne rzeczy doczytywać, to tak będzie zdecydowanie lepiej. I myślę, że już w tej krótkiej rozgrywce widzieliście, że jest to gra raczej nastawiona na interakcję z drugim graczem. W przypadku Ultrona możecie unikać tych starć, ale nie unikniecie ich w stu procentach. Zawsze pojawi się jakaś karta przeznaczenia, zawsze przeciwnik wrzuci wam coś na wasz stół, wy coś wrzucicie na jego i będziecie sobie wzajemnie przeszkadzać, albo będziecie musieli też w pewnych sytuacjach się zjednoczyć, bo są karty zdarzeń, które będą od was tego właśnie wymagały, żeby się dogadać, żeby tę kartę usunąć, bo ona ma negatywny wpływ na obie strony. Na plus też na pewno mnogość tych akcji, które możecie wykonać w swojej turze, no bo aż cztery rzeczy do zrobienia, więc można kombinować, można wymieniać karty, można dobierać. Ta gra nie jest statyczna, nie jesteście cały czas skazani na jeden scenariusz, ale jak jest więcej osób przy stole, wiadomo, że będzie się działo więcej, bo będziecie krok przed już znalezieniem karty Era Ultrona, a tu ktoś na, na przykład was zablokuje. Tylko nie jest tak strasznie trudne, jak wygląda na pierwszy rzut oka, bo jest i karta referencji, która tłumaczy wszystkie symbole, i jest też karta z waszego złoczyńcy, która wam cały czas przypomina o tym, jaki wasz jest główny cel, żeby wygrać grę. W inny sposób jej nie wygracie. Za każdym razem, mimo że ten sam cel bohatera, możecie do niego dojść w inny sposób, więc to wam się nie znudzi. Jeżeli ktoś jest psychofanem Marvela, to ja nie muszę go nawet przekonywać, on kupi wszystko. Jeżeli ktoś jest tylko fanem Marvela, to na pewno odnajdzie tutaj na kartach bohaterów, czy sojuszników, czy złoczyńców, których gdzieś widział, których lubił, których może mniej lubił i na pewno łatwo odnajdzie się w tym uniwersum. Ktoś, kto nie jest fanem Marvela, też będzie czerpał przyjemność z tej gry, bo to chodzi przecież o grywalność też, a nie tylko o sam klimat. Ale jeżeli nie lubicie takiego klimatu, złoczyńców, bohaterów, no to nie będę was przekonywał na siłę. Aczkolwiek bardzo ciekawy fortel tutaj zastosowali twórcy gry, że macie być złoczyńcą. I kiedy pojawia się jakiś bohater, to tak naprawdę on wam robi źle, a nie dobrze. To jest ciekawe i myślę, że częściej moglibyśmy dostawać takie gry, żeby wcielać się w rolę złych. Teraz jest idealna pora na planszówki, bo nie dość, że krótki dzień, to jeszcze zbliżają się święta, więc Może, może macie kogoś, komu taka gra sprawiłaby przyjemność, tylko liczcie się z tym, że nie będzie grał w nią sam, że prawdopodobnie będzie was odciągał od stołu i przekonywał i zmuszał nawet do tego, żebyście z nim zagrali, ale jeżeli dobrze wytłumaczy, albo jeżeli wy powiecie, że już widzieliście film Okonia i wiecie mniej więcej, o co w tym chodzi, kupcie komuś i sami będziecie z nim grali, jakbyście kupili prezent sobie. dwieście I Q. Jest właśnie coś fajnego z tego świata Villainous. Możecie być złoczyńcą Disneyowym. Jest też taka wersja i szczerze chyba ona nawet bardziej by mnie zainteresowała, aniżeli sam Marvel, więc jeżeli chcecie, zajrzyjcie. Jest też wersja Disneyowa, no i no... A? Marvel Villainous. Od dwóch do czterech graczy, od dwunastego roku życia, czas rozgrywki około dwudziestu minut na jednego gracza. Mnóstwo kart, mnóstwo żetonów i dzieje się mnóstwo rzeczy. A teraz w komentarzach chciałbym zobaczyć calutką listę złoczyńców, którzy was w chory sposób fascynują. Może to będzie ktoś spoza świata Marvela. Hannibal Lecter? Może Kuba Rozpruwacz? Może... nie wiem, jak miał ten z piły. O, albo Pinky Mózg, albo ten z atomówek. Patrz, zapomniałem, ale jestem starym boomerem. Piszcie w komentarzach, a jeżeli wam się podobała ta recenzja i mój wąs, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie kciuk w górę czy subskrypcję, ale kompletnie nie musicie. Pamiętajcie, że listopad to miesiąc wąsa, dlatego nie bez przyczyny wyrósł tutaj pod nosem ten koper. To miesiąc, w którym mężczyźni powinni zwrócić uwagę na swoje intymne problemy. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.